Denison Mines Corp to kanadyjska firma zajmująca się poszukiwaniem, rozwojem i wydobyciem uranu z siedzibą w Toronto. Firma koncentruje się na projektach związanych z energią jądrową, która jest kluczowym elementem globalnej transformacji energetycznej. Kluczowe informacje o Denison Mines. Główne projekty znajdują się w Athabasca Basin w Kanadzie, jednym z najbogatszych regionów wydobycia uranu na świecie. Flagowy projekt to Phoenix In Situ Recovery I S R, charakteryzujący się niskimi kosztami wydobycia i minimalnym wpływem na środowisko. Firma posiada również zapasy uranu i prowadzi działalność konsultingową dla sektora wydobywczego. Pierwsze, wzrost zapotrzebowania na uran. Globalny wzrost zainteresowania energią jądrową jako czystym źródłem energii zwiększa zapotrzebowanie na uran. Kraje takie jak Chiny, Indie czy Japonia rozwijają programy jądrowe, co może podnieść ceny uranu w najbliższych latach. Drugie, niskie koszty wydobycia. Technologia In Situ Recovery I S R stosowana w projekcie Phoenix pozwala na wydobycie uranu z minimalnym wpływem na środowisko i przy niskich kosztach operacyjnych. Trzeci, silna pozycja finansowa. Denison Mines posiada solidny bilans i zapasy uranu wynoszące około dwa i dwie dziesiąte miliona funtów, co daje firmie przewagę w okresach wzrostu cen surowca. Czwarty, rosnąca wartość akcji. W ciągu ostatnich trzech miesięcy wartość akcji wzrosła o ponad czterdzieści trzy procent, co wskazuje na rosnące zaufanie inwestorów do przyszłości spółki. Piąty, atrakcyjna wycena. Analitycy wskazują na atrakcyjny wskaźnik P N P V Price to Net Present Value wynoszący około zero i dziewięć dziesiątych x, co czyni spółkę niedowartościowaną w stosunku do jej potencjału. Szósty, transformacja energetyczna. Świat przechodzi na czyste źródła energii, a energia jądrowa odgrywa kluczową rolę w dekarbonizacji. Denison Mines jest dobrze przygotowana, aby skorzystać na tej transformacji. Podsumowanie. Inwestycja w Denison Mines to szansa na udział w rosnącym rynku energii jądrowej. Firma oferuje innowacyjne technologie, silne fundamenty finansowe i korzysta z globalnego trendu przejścia na czystą energię. Jest to atrakcyjna opcja dla inwestorów długoterminowych szukających ekspozycji na sektor uranu.